Nie każdy pojazd jest kolekcjonerski, drogi i szybki, ale każdy jest wyjątkowy na swój sposób. Na tym kanale odkryjesz auta, które choć popularne, kryją w sobie coś wyjątkowego. Zobacz, jak popularne pojazdy zyskują nowe oblicze dzięki unikalnemu podejściu. Dołącz i daj się porwać fascynującym podróżom po świecie zwykłych pojazdów. Testy czasem z przymrużeniem oka. Interesujące? Subskrybuj.
Już jechać?
No. No i co, Fiesta?
Tak, Fiesta.
<laughs> No i jak ta Fiesta? E, wiesz co, a zacznijmy na początek od tego, jak oceniasz tutaj to, jak to ten, ten samochód wygląda w środku. Ja nie powiem Ci teraz mojego zdania, tylko chciałbym usłyszeć Twoje.
Nie wygląda to źle. Dla mnie, w mojej opinii, nie wygląda to źle. No, generalnie, no tutaj jest po prostu dużo plastiku. Nie wygląda to tragicznie.
Okej, a design, design tego jakbyś miała ocenić? Kształty i to, jak to jest zrobione w tym samochodzie. Ciekawe?
Ciekawe, ciekawe, ciekawe. Yy, z jakich względów? No, ze względu na te profile tutaj, że one nie są takie, wiesz, to nie jest taka konstrukcja prosta, tylko są tutaj takie wyprofilowania, tak? No, no i to jest, no tutaj to na pewno też jest użytek z tego, że jest więcej miejsca dzięki temu, pewnie kosztem schowka, no ale cóż, coś za coś. Tunel środkowy jest wąski. Dzięki temu są, jest zachowana przestrzeń tutaj na fotele, nie ma tutaj zbędnych detali, zbędnych obudowań.
A dotknij tutaj materiały, zobacz, czy one są, jakie one są.
Nie, takie trochę jakby, ale troszkę miękkawe, no.
Aha.
Więc to nie jest taki sztywny plastik, no to jest na pewno na plus. W ogóle tu ogólnie to auto, nie wiem, który to jest rok,
dwa tysiące dziewiąty.
dwa tysiące dziewiąty, no. No to jak na takiego siedemnastolatka, no to myślę, wydaje mi się, że, że to auto wygląda okej. Deska rozdzielcza, tutaj kokpit.
Wygląda w porządku. To dobrze rozwiązali tutaj, moim zdaniem. Wiesz, jak jest kokpit, tak, że tu jest wysunięte, czyli bliżej.
To jest tak fajnie wysunięte, prawda?
Jeżeli bym chciała sobie jakieś zmienić, wiesz, stację, bądź cokolwiek tutaj pogrzebać sobie albo coś takiego, no to mam od razu pod rączką, nie muszę robić tak, nie?
Tak, tak, tak. No to, to jest fajne, że to jest wysunięte, no.
Rozumiesz, że to jest tutaj wysunięte do przodu, a tu jest znowu wyprofilowane, żeby też nie przeszkadzało. To tutaj jest taki bordo, troszeczkę taki zmatowiony i też fajnie komponuje się z tym srebrnym plastikiem.
No tak, tych wersji kolorystycznych akurat w Fiestach było tyle, niezliczone wersje.
I to... Tak? Dużo.
E,
To akurat fajne, ale to też mi się wydaje, że to jest ukłon e, Fiesty marki Forda e, do kobiet.
możliwe, możliwe.
Bo kobiety bardziej są takie, chociaż no, no w takich standardowych chyba samochodach do jazdy na co dzień to bardziej kobiety przywiązują uwagę do koloru. To jest istotny czynnik.
<laughs> Rozumiem.
Tu są takie kosmiczne troszeczkę zegary dla mnie.
Tak?
Mhm.
Podoba ci się, podobają się te liczniki?
Czy podobają, to ciężko mi powiedzieć, bo to ja mam takie wrażenie, jak patrzę na, na te liczniki, na te zegary, że to jest taki jakby oczy muchy.
E, obsługa tutaj klimatyzacji, tych wszystkich rzeczy jest dla Ciebie jasna?
Tak, typowe manualne pokrętła, więc tutaj yy, tak, no co tu ma być niejasnego?
Wygląd zewnętrzny?
Wygląd zewnętrzny, kolor.
Kolor, tak? <laughs> Kolor jest w porządku.
Bardzo.
Co to jest za kolor w ogóle?
Burgund, burgund, burgund.
Jakie, jaka jest nazwa? To jest burgund, tak?
Taki połą-, tak, taki burgund. To jest takie wino, nie? Czerwone. W lampce, jak masz.
Ja, ja nie potrafię nazwać tego koloru, to, to, to jest dla mnie za ciężkie.
Tak, dla mnie wielkim atutem tego auta jest kolor. Mi się bardzo podoba to auto. Jak je zobaczyłam je, to od razu zwróciłam uwagę.
Aha. Mhm. A kształt? Zewnętrzny, karoseria?
To jest taki wyprofilowany w, e, fajnie. Na pewno bardziej mi się podoba ten e, Ford Fiesta, ta, niż e, na przykład Toyoty tej klasy, nie?
Mhm.
Toyoty Yaris chyba jest porównywalnie.
Aha. Znaczy dużo jest tych samochodów e, na mieście, widać je. E, on już jest taki opatrzony. E, wielokrotnie go widziałaś. No, ja to tak patrzę też pod takim względem, że jednak konstruktorzy tego samochodu jakiś tam nutkę szaleństwa też e, no, wykrzesali z siebie, żeby ten samochód stworzyć, bo wygląda inaczej od innych tych małych samochodów.
Nie znają mojego szaleństwa. Bo dla mnie to nie jest szaleństwo. Z tym, że e, fakt faktem jest e, tych samochodów dużo, więc jak są popularne, to znaczy, że coś musi w tym być, jeżeli ludzie wybierają to, to auto, nie?
No tak, zobacz, samochód z dwa tysiące dziewiątego roku jeszcze moim zdaniem wygląda dobrze, no. E, troszkę inaczej niż te wszystkie inne małe samochody. No Toyota Yaris z dwa tysiące dziewiątego roku wygląda już nieco ciekawie, takie jajko. Zresztą o gustach się nie dyskutuje.
Mhm. Ale znowu jakby się cofnąć tak w czasie i w ogóle do dwa tysiące dziewiątego roku, roku produkcji tego samochodu, to powiem Ci szczerze, na pewno zrobiłby na mnie duże wrażenie.
W tym dwa tysiące dziewiątym roku.
Pewnie, jasne.
Nie no, to jest też taki mały ekonomiczny silnik, prawda? Spalanie na pewno nie może być duże, chociaż to jest benzyna, nie?
Tak, benzyna. Eee, a jak się prowadzi ten samochód? Dobrze ci się nim jeździ, czy nie?
Znaczy, ciężko mi powiedzieć tutaj jakieś komplementy do tego auta, tak w sensie pod względem jazdy, skoro nie czuję nic tutaj fajnego w tym, w tej jeździe. Oprócz tego, żebym musiała się, wiesz, gdzieś przemieścić, to nie mam żadnych uczuć tutaj.
Aha.
Jest po prostu poprawnym samochodem tej klasy, tej marki.
O, widzisz, jak zobacz, jak ta kierownica ma krótki skok. No.
Serio?
No. E, słucha się chyba.
Hmm. Chyba nie mnie. Wąska kierownica, dobrze się prowadzi, dobrze się trzyma drogi. Choć i tak te, to auto yy, na pewno ma tutaj ten, tą widoczność, to jest też plus, tak? I tutaj taka w miarę, mimo to, że są takie małe gabaryty tego samochodu, no to jest tutaj troszeczkę przestrzeni.
Mhm, mhm, mhm.
Troszeczkę. Dla kogo taki samochód jest i w ogóle przeznaczenie tego auta. Mały samochód. Myślę, że ja bym to bardziej akurat tutaj celowała tutaj wśród y, kobiet, jeżeli chodzi o użytkowanie jednak. Ze względu na gabaryty, łatwe parkowanie przy tym. No ogólnie kobiety też lubią, często, przynajmniej z tego, co ja się spotkałam z opiniami, mniejsze samochody.
Tak, masz rację.
Więc to jest auto idealne dla kobiety.
Ale jest tutaj jednak nisko, prawda? Jedziesz tak bliżej jezdni. E, wiem, że ty lubisz wyższe samochody i też kobiety no, podzielają taki, taki, taką opinię, że im wyżej się siedzi, tym lepiej, tym czują się bezpieczniej. Czujesz się bezpiecznie w tym aucie?
Znaczy ja nie lubię małych samochodów, więc tutaj to y, odpada.
Mhm.
Jeżeli chodzi o widoczność, bo to generalnie jak jest właśnie wyższy samochód, to jest lepsza widoczność jezdni i pobocza i w ogóle, tak?
Mhm.
Y, tutaj ta widoczność nie jest zła, ze względu na to, że są bardzo nisko osunięte szyby.
Mhm.
Na krawężniki nie wjeżdżamy tym autem, bo jest niski.
Tak, jest niski.
No.
Naprawdę, wyjątkowo jest niski i...
Jak nie chcemy uwalić coś, to lepiej nie.
Mhm.
Powiem Ci, że jak teraz sobie obeszłam ten samochód tak z przodu i w ogóle, to naprawdę fajnie wygląda. Na pewno na tamte lata to był szał. Fajnie wygląda, jak na małe auto z tamtych lat, to wygląda bardzo w porządku. Nie ma takiego wyglądu banalnego.
No tak, no tak.
Mhm. Jest to taka.
A powiem Ci, co mnie się podoba najbardziej w tym samochodzie, e, jak tu do niego wsiadłem. Dla mnie on, ogromne wrażenie na mnie robi ta e, płaska szyba z przodu, która schodzi tam naprawdę daleko. E, tworzy to właśnie wrażenie takiej dużej przestrzeni w tym samochodzie, chociaż ten samochód duży e, nie jest. E, I czuję się w nim Dobrze. Druga rzecz, która mnie w tym samochodzie tak naprawdę uwiodła, to jest to, jak on się prowadzi. E, moim zdaniem układ tutaj kierowniczy w tym samochodzie i zawieszenie no, idealnie ze sobą współgrają. Czyli to nie jest takie twarde zawieszenie volkswagenowskie typowo, tylko zoptymalizowane, fajnie się, fajnie się prowadzi. No i te krótkie ruchy kierownicą, tak prowadzenie tego samochodu jest, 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 jest przyjemne.
Mhm.
Serio.
Mhm.
O, hamulce też ma dobre.
Mhm.
Nie rozjechaliśmy jednak tego pana. Co do wyglądu zewnętrznego tutaj, jestem zdziwiony, że ten plastik w tym pięknym kolorze, o którym mówiłaś, on jest miękki tutaj na tej desce rozdzielczej i to miło zaskakuje. Poza tym nic tutaj nie trzeszczy.
A to chyba właśnie dlatego, żeby to nie trzeszczało, wiesz?
No tak, nic tutaj nie trzeszczy, widzę, że to wszystko jest naprawdę, a samochód już ma trochę lat, jak mówiłaś, siedemnaście, a wszystko jest spasowane i nie widać tutaj jakiegoś wielkiego zużycia, e, czyli to jednak się kupy trzyma. E, Także to e, robi na mnie wrażenie i fajna jest ta deska rozdzielcza, podoba mi się. Właśnie to, co mówiliśmy, że jest tutaj wysunięta. Zegary, jak ty mówiłaś, że one wyglądają jak e, oczy muchy, e, ale jednak są to dwa takie umieszczone tutaj w, w tunelach, e, obrotomierz i drugi to jest e, prędkościomierz i moim zdaniem dobrze to wygląda.
O czym?
Jak na samochód z dwa tysiące dziewiątego roku wygląda to moim zdaniem ciekawie.
Dużo się dzieje na kokpicie, nie? Na desce rozdzielczej. Dużo jest wszystkiego.
Tak, no w Fordzie z tamtych lat dużo się ogólnie dzieje. Jest tutaj takie pomieszanie troszkę z poplątaniem, ale jak zaczyna się użytkować ten samochód, moim zdaniem ta ergonomia jest tutaj na swoim miejscu, jest, jest w porządku. No i mówię, nie wygląda to jeszcze tak archaicznie zupełnie. Dobrze to wygląda na, jak mówię, na tyluletni samochód. Schowków tutaj nie jest zbyt wiele. Ty zawsze zwracasz uwagę na ten schowek na okulary. Niestety go tutaj nie ma. Chociaż jedziemy wersją e, naprawdę wyposażoną. Jedziemy samochodem w wersji Titanium, czyli tak naprawdę najbogatszej wersji, e, z silnikiem jeden cztery benzynowym Duratec. On ma blisko sto koni, więc jest dosyć mocno dynamiczny. Jak na takie małe auto jest dynamiczny. jeden cztery Duratec to na szczęście nie są jeszcze silniki, które później zaczął używać Ford, czyli EcoBoost.
Mhm.
To początkowe, początkowe silniki EcoBoost, dopiero teraz to wszystko wychodzi, jak, jak rzeczywiście ten silnik był usilony i one, one jednak są zawodne. Tutaj ta nie, poczciwa jednostka jeden cztery benzynowa, prawie stukonna, ona się dobrze spisuje w tym samochodzie. Naprawdę łatwo jest przyspieszyć tym autem. No i przekłada się to troszkę na spalanie, bo w tym momencie w samochodzie pokazuje mi sześć i dziewięć litra, ale myśmy dużego dystansu nie pokonali. Ja znam to samochód, troszkę nim jeździłem i wiem, że on po mieście w, spala w okolicach ośmiu litrów benzyny.
O matko, dla mnie to jest bardzo dużo jak na auto z takim silnikiem, naprawdę. I bez prędkości, bez niczego, bo albo wiesz, albo chcę mieć ekonomiczne główienko, w sensie taki mały samochód i, i, i naprawdę ekonomiczny, więc wtedy mam na myśli sześć litrów na setkę.
e, benzyny. A <laughs> no serio, no tak uważam. A jeżeli chodzi już o takie spalanie, no to nie, no to już bym chciała coś mieć klasę wyższą, nie?
No tak. E, ale on tak, po mieście pali około e, tych e, powiedzmy siedmiu i pół, ośmiu litrów na setkę. E, w trasie to będzie około sześciu, sześciu i pół litra e, w takim, w takim trybie autostradowym powiedzmy. Auto dla mnie jak na czas, w którym był produkowany, on jest jeszcze przed faceliftingiem, tym chyba, który wydarzył się w dwa tysiące dwunastym roku, e, wygląda naprawdę ciekawie. E, taka łezka. No i mówię, duża zaleta w tym samochodzie to jest jego prowadzenie, ten układ kierowniczy naprawdę jest świetny. No i to zawieszenie takie optymalne, nie twarde, nie, niezbyt miękkie, no moim zdaniem prowadzi się świetnie. Zresztą samochody Fordy z, z tego okresu dobrze się prowadziły. To było ich zaleta od samego początku. Wszyscy redaktorzy, którzy oceniali te samochody, które wychodziły wtedy nowe, no po prostu rozpływali się nad, nad, nad prowadzeniem wszystkich Fordów z tych lat. To zaczęło się od Focusa pierwszej generacji. No i one rzeczywiście dobrze, dobrze się prowadziły. Wersja Titanium, e, najbardziej, najbogatsza wersja wyposażenia, jaka, e, jaka mo-, mogła być w Fieście. No, mam jeszcze jest Fiesta S T, e, ale to już była wersja, wersja sportowa. No i tutaj wszystko jest, co, co powinno być tak naprawdę. Nawet e, a fabrycznie wtedy w dwa tysiące dziewiątym roku zamontowany tu jest Bluetooth. To jest już naprawdę niespotykane.
No i ten port U S B.
Tak, i port U S B tutaj, e, tutaj na dole. No, bagażnik. Bagażnik nie jest zbyt pojemny w tym samochodzie, no ale cóż się spodziewać, to nie jest auto klasy premium, ale coś tam się zmieści. Aha, no jest jedna rzecz w tym samochodzie, na którą należy uważać i często na forach, wtedy gdy sprawdzałem, przygotowałem się do, do jazdy tym samochodem, to wyczytałem, że często zawodzi tutaj skrzynia biegów niestety. No i w tym egzemplarzu, z tego co wiem, no to już zostały już wymienione linki, e, ale to za bardzo nie pomaga i w, w pewnych momentach po prostu się skrzynia zakleszcza.
Też.
No i najprawdopodobniej skrzynia będzie tutaj do wymiany, ale z tego co wiem, z tego co dowiedziałem się w, na forach internetowych, no ta e, skrzynia nie jest mocną stroną tego samochodu i jednak po jakimś czasie trzeba będzie ją naprawić, więc trzeba na to uważać. Chodzi dość topornie. Podejrzewam, że kiedy ten samochód był nowy, zupełnie trosz, troszkę inaczej chodziła ta skrzynia. No mówię, po wymianie linek, bo jeździłem tym samochodem przed wymianą linek i po wymianie linek. No przed wymianą linek była tragedia, po wymianie linek jest trochę lepiej, ale jednak e, coś mi się wydaje, że ta skrzynia jednak będzie tutaj do, do naprawy.
Mhm. A ile to auto ma przejechane? Tysiące?
sto sześćdziesiąt dwa tysiące kilometrów.
No to nie za dużo.
Nie, jest ciasny, jest mały, ale nie jest klaustrofobiczny. To jest istotne, naprawdę te przeszklenia tutaj. No i ta szyba, która schodzi w dół, robi, robi takie fajne wrażenie e, takiej, takiej przestrzeni w tym samochodzie.
Mhm, i optycznie też powiększa to auto przez to, nie? I ta deska rozdzielcza przez to, że tutaj jest więcej, bo wiesz, z przodu tutaj mamy bardzo dużo miejsca, a tam z tyłu to w momencie teraz, jak mamy odsunięte fotele, to tam z tyłu jest lipa z miejscem.
Tak, ale
Nie ma co ukrywać.
zaraz to sprawdzimy.
Nie no, ja już widzę przecież nogi, to wiesz.
No, siadaj.
No. Popatrz, jak jest tak, żeby odsunięte maksymalnie siedzenie,
Nie, ono jest jeszcze maksymalnie odsunięte.
osunięte jest maksymalnie. To się nie da wejść. Trzeba przesunąć to siedzenie.
O, no bo to się tak wsiada.
Aha.
No i jak miejsce na tyle?
No i daj na to ktoś ma długie nogi z przodu. No to jest tam tak, no.
Jest tam trochę miejsca, czy nic?
Jak no, dla mnie, no to nie ma takiej tragedii, no ale tutaj, żebym się jakoś, wiesz, nie ma odsuwanych szyb, yy, więc no, jak w puszce się czuję, prawda?
Tak?
Tak, jak w puszce się czuję, ale nie jest tak też, yy, powiem ci, aż yy, bardzo źle. To też nie, nie, nie wygląda tak, ze względu na to, że jest właśnie ten profil tego sufitu też przemyślany. Ała, i dlatego nienawidzę samochodów trzydrzwiowych. To jest niefajne, niefajne. Prawda. No właśnie, wsiądź sobie do tyłu, wsiądź sobie do tyłu, wsiądź. Wsiądź do tyłu. No jak jest?
No mało miejsca. Ale wiesz co, znośnie. To nie jest tak, że nie, tak, nie jest tak, że nie mógłbym tutaj znieść podróży gdzieś dalej, bo bym przejechał bez żadnego problemu.
Znośnie, nie?
To nie jest tak, że miałbym tu jakiś wielki dyskomfort.
Mhm.
No w Ryanairze jest mniej miejsca na fotel, w, chyba.
Nie, tyle samo chyba.
No to tyle samo.
<laughs>
<laughs> Fajnie jest też ten wyświetlacz tutaj e, na środku. One w różnych wersjach miały różne rozmiary tych wyświetlaczy. To jest <laughs> akurat duży, niekolorowy, monochromatyczny, czerwony, ale to już jest duży wyświetlacz.
Mhm.
E, no ale mówię, bogata wersja wyposażenia. E, pokazuje tam radio i różne, i różne parametry tego, e, tego samochodu, ale jest widoczny, prawda? Na środku.
Tak, tak. Jest okej.
Bogato wyposażony, no to na moją opinię pewnie też to wpływa, ale podejrzewam, że gdybym jechał inną Fiestą, no jeżeli mówimy o samym takim poczuciu w samochodzie, miałbym to samo.
Tył mi się podoba. Wysoko e, zamocowane e, lampy e, z tyłu na, na tych słupkach. E, są wyraźne. No Ford w pewnym momencie miał to po prostu taki design i tak te wszystkie lampy były montowane w, wysoko, wysoko na samochodzie. No i to jest, to jest, to jest, to jest fajne. No w ogóle e, wersja trzydrzwiowa moim zdaniem o wiele lepiej wygląda e, niż wersja pięciodrzwiowa, chociaż no nie jest na pewno tyle praktyczne. A to jeżeli chodzi o tą wersję trzydrzwiową, co mi tutaj przeszkadza, no to zaraz Wam pokażemy, ponieważ niedorzecznie, ale to niedorzecznie są długie drzwi. Ja wiem, że to ułatwia wsiadanie do tego samochodu, ale <laughs> są ogromne, naprawdę łatwo uszkodzić samochód z boku.
A ja uważam te drzwi y, długie za plus.
No tak, ale zobacz, jakby tu stał obok samochód.
No to nie, no to wtedy nie otwierasz tych drzwi.
To jak wysiadasz?
No po prostu, no. Ja i tak nigdy nie otwieram, mało kiedy otwieram sobie, nawet jak mam w Skodzie, jak jest przecież samochód od, obok mnie, to i tak nigdy nie otwieram je na cały, że tak powiem, rozcież.
Na cały regulator.
Tak. Ten Lexus.
Masz auto, nieważne jakie, ale chciałbyś je pokazać w podobnym klimacie, jak my to robimy, pisz do mnie, może coś wymyślimy. Tu jest adres. Jeżeli podobają Ci się treści na tym kanale, subskrybuj, dawaj lajki, będę wtedy wiedział, żeby robić tego więcej i częściej. Dzięki. A teraz zapraszam na mały bonus. Pokazać coś i tak dalej.
Nie robię żadnych głupich rzeczy, bo dostałam ochrzan.
Nie, Misiak nie dostałeś chrzanu żadnego.
Nie, już się stresuję.
Dlaczego?
Bo już nie mogę robić, mówić głupich rzeczy, a nie robić, bo potem masz za dużo wycinania.
Możesz właśnie. Nie.
I to połączenie tego bordo, a w środku jest na przykład taki bordowy, to już jest inny kolor, prawda?
<laughs>
Wiesz, widzisz to, prawda? Widzisz to.
Tak, widzę.
Jak nie widzisz, to ja wierzę, że widzisz. Albo wierz mi po prostu na słowo.